Witam serdecznie. Dzisiaj moim i Państwa gościem jest Michał Nowak, redaktor portalu Nowy Ład. Witam serdecznie, Michale.
Witam również i witam Państwa.
Michale, dzisiaj chcielibyśmy porozmawiać o tym, co w ostatnich dniach wydarzyło się na Ukrainie. Sukcesy na południu były dość głośną sprawą medialną, ale chcielibyśmy zacząć rozmowę z Tobą, co tak naprawdę dzieje się na wschodzie, w okolicy Bachmutu, jak wygląda sytuacja na tym odcinku frontu.
Krótko można powiedzieć, że sytuacja nie zmienia się dramatycznie w którymkolwiek z kierunków. Trwają przeciągające się już właściwie od kilku miesięcy bardzo ciężkie bitwy i walki pozycyjne ze zmiennym szczęściem dla strony rosyjskiej, to jest Rosjanie próbują obchodzić Bachmut zarówno od północy, jak i południa, biorąc pod uwagę infrastrukturę obronną, którą Ukraińcy przygotowali w samym mieście. Rosjanie w dość racjonalny sposób właśnie obchodzą miasto, zamiast go zdobywać frontalnym uderzeniem z kierunku wschodniego. I tam rzeczywiście dochodzi do, do, do serii nieustannych starć na południe i północ od miasta, szczególnie na południe, gdzie Rosjanie próbują wybić korytarz w kierunku zachodnim, aby podejść do dróg łączących Bachmut z ukraińskim zapleczem. Co do istoty rzeczy, Rosjanie nie odnoszą tam spektakularnych sukcesów. Okresowo udaje im się przesunąć linię frontu w kierunku zachodnim o kilkadziesiąt, o kilkaset metrów. Następnie wychodzą ukraińskie kontruderzenia. Czasami one okazują się skuteczne, czasami nie. Więc gdyby to porównać do, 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 wojn, do pierwszej wojny światowej, do, do walk pozycyjnych w trakcie pierwszej wojny światowej, szczególnie na froncie zachodnim, no to mniej więcej tak wygląda sytuacja pod Bachmutem. W ostatnich dniach Rosjanie zintensyfikowali po raz kolejny, bo takich kolejnych prób e, cięższych uderzeń, bardziej zorganizowanych ze strony rosyjskiej na przestrzeni ostatnich miesięcy było kilka. W ostatnich dniach e, nastąpiła kolejna. Rosjanie atakowali szczególnie na, ponownie na południe i północ od miasta, nie, nie, nie konkretnie w kierunku samego Bachmutu. Ukraińcy deklarowali, że sytuacja jest ciężka i skomplikowana. Ostatecznie linia frontu pozostała właściwie niezmienna. Rosjanie poczynili bardzo niewielkie postępy na północ i południe od miasta, nie przełamali głównych linii obronnych wojsk ukraińskich. Ukraińcy znowu ściągnęli tam rezerwowe, rezerwowe brygady celem ustabilizowania frontu i w tym momencie sytuacja jest stabilna, a biorąc pod uwagę To, że Ukraińcy zwolnili teraz sporo wojsk z kierunku południowego, one być może trafią właśnie w rejon Bachmutu, żeby raz ustabilizować tę sytuację, a po drugie być może wyprowadzić własne kontruderzenie w kierunku miasteczka Popasna i tym samym zniwelować rosyjskie postępy na tym kierunku. Jeżeli zaś chodzi o inne rejony frontu wschodniego, to tam mamy jeszcze głębszą stabilizację. Ukraińskie działania na kierunku Kreminnej czy Swatowa nie przynoszą większych rezultatów. To trzeba wyraźnie odnotować, że tam Rosjanie zdołali ustabilizować linię frontu. Częściowo z pomocą zmobilizowanych, zmobilizowanych żołnierzy, którzy szczególnie na ten odcinek trafili. Ci rosyjscy żołnierze wyprowadzili całą serię kontruderzeń. One wszystkie okazały się końcowo nieskutecznie. Rosjanie ponieśli wysokie straty w trakcie tych operacji. Część rosyjskich żołnierzy świeżo zmobilizowanych nawet zdezerterowała i poddała się stronie ukraińskiej. Mieliśmy stamtąd cały szereg raportów e, słownych i, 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 i nagrań i nagrań wideo ze strony tych rosyjskich żołnierzy, którzy skarżyli się na bardzo trudne warunki, na lekceważenie ze strony dowództwa i szereg innych, cały szereg innych czynników, który wpływał na ogólny bałagan na tym odcinku. W każdym razie dzięki zaangażowaniu tych jednostek Rosjanie ustabilizowali sytuację, nie przesunęli się w kierunku zachodnim, nie, nie wypchnęli wojsk ukraińskich za ponownie za rzekę Żerebiec, ale z drugiej strony Ukraińcy nie są w stanie przełamać rosyjskich linii umocnień wzdłuż drogi łączącej z, łączących Swatowo z, z Kreminną. Tam cały czas trwają również walki pozycyjne. Co jakiś czas Ukraińcy wyprowadzają kolejne uderzenia, szczególnie w kierunku wiosek Czerwonopopiwka, Żytliwka, właśnie na północ od miasteczka Kreminna, ale jak do tej pory Rosjanie byli w stanie tam sytuację opanować. Pamiętajmy również o tym, że te działania ze strony wojsk ukraińskich, które tam obserwujemy, są dużo bardziej ograniczone niż to, co miało miejsce mm, te kilka tygodni temu, kiedy to Ukraińcy atakowali w rejonie Izium i dalej w kierunku wschodnim, podchodząc właśnie pod wspomnianą Kreminnę i Swatowo. Część wojsk ukraińskich, która była tam zaangażowana, została zrotowana, przerzucona na inne oddziały, na inne, na inne kierunki, przepraszam, być może właśnie na kierunek zachodni, południowo-zachodni w rejon Chersonia. Oni będą teraz wracać ponownie na front wschodni. Ze względu na to, że Ukraińcy ustabilizowali sytuację na Dnieprze, na froncie południowo-zachodnim w tym momencie większość swoich wojsk będą mogli zaangażować na wschodzie, gdzie też dojdzie do prawdopodobnie do przełomowych starć, które być może zakończą wojnę rosyjsko-ukraińską w ten czy inny sposób. No w tym momencie wydaje się, że inicjatywa strategiczna, nawet nie wydaje się, no to jest wręcz pewne, że inicjatywa strategiczna, inicjatywa operacyjna pozostaje po stronie ukraińskiej i nic nie wskazuje na to, żeby w szybkim czasie Rosjanie mogli tą sytuację odwrócić.
Skąd decyzja zatem Rosjan, bo obserwujemy wiele materiałów, sam o nich też informowałeś, o budowanie linii umocnień, tak zwanej linii Wagnera na wschodzie. Czy Rosjanie przygotowują się na to, że jednak będą musieli jednak podołać ukraińskiej właśnie ofensywie dzięki tego typu umocnieniom?
Cały pas umocnień Rosjanie budują właściwie na całym zapleczu frontu. Z jednej strony na granicy rosyjsko-ukraińskiej w obwodzie białgorodzkim. Tam nie, nie powinniśmy spodziewać się ukraińskiego uderzenia, ale nigdy nie można go wykluczyć, gdyby wojna jeszcze bardziej eskalowała. Być może Ukraińcy zdecydowaliby się na wtargnięcie na obszar Federacji Rosyjskiej, stąd Rosjanie przygotowują te umocnienia. Kolejny pas umocnień właśnie w obwodzie donieckim, obwodzie ługańskim, słynna linia Wagnera, oddalona o kilkanaście, kilkadziesiąt kilometrów od obecnej linii frontu. Z całą pewnością Rosjanie są przygotowani na to, że będą musieli się do niej cofnąć, inaczej by jej nie przygotowywali. Co wskazuje nam jednoznacznie na to, że sami Rosjanie są świadomi swojej słabości i braku inicjatywy operacyjnej, braku możliwości wznowienia działań ofensywnych i ograniczenia się jedynie do obrony posiadanego, mm, okupowanego, zdobytego obszaru. Jeżeli chodzi o kierunek południowy, to tam Rosjanie przygotowują rozbudowane linie umocnień bezpośrednio na północ od Krymu. Nie na obecnej linii frontu w obwodzie zaporowskim, nie na północ od Melitopola czy północ od Tokmaku, ale na północ od samego Półwyspu Krymskiego, co dość jednoznacznie wskazuje na to, że wojska rosyjskie, rosyjskie dowództwo jest świadome swojej słabości i potencjalnie przygotowuje się do konieczności wycofania się z powrotem na Półwysep Krymski i jego obrony, spodziewając się ukraińskiego uderzenia również na kierunku zaporowskim. Zresztą to nie jest żadną tajemnicą, a biorąc pod uwagę dość poważne ograniczenie liczby frontów ze względu na ostatnie ukraińskie działania ofensywne, takich przestrzeni, gdzie Ukraińcy mogliby rozpocząć szeroką, szeroką operację ofensywną, już jest niewiele i jedną z najbardziej przewidywalnych jest właśnie kierunek zaporowski w kierunku na Melitopol lub też trochę dalej na wschód w kierunku na Berdiańsk czy, czy Mariupol. Jakiekolwiek z tych uderzeń by nie wyszło, każdy z nich doprowadzi do przecięcia korytarza łączącego Krym z Federacją Rosyjską, a biorąc pod uwagę również istotne i cały czas istniejące uszkodzenia mostu kerczeńskiego, mostu krymskiego, rosyjska logistyka łącząca terytorium Federacji Rosyjskiej z kontrolowanym przez Rosję Krymem, no jest bardzo wrażliwa na działania ze strony ukraińskiej. I w tym momencie obserwujemy już ostrzały ze strony Federacji Rosyjskiej, ze strony wojsk ukraińskich, ukraińskiej artylerii, głównie z wykorzystaniem HIMARSów na północ od Krymu, właśnie na te obszary, gdzie Ukraińcy będą potencjalnie prowadzili działania ofensywne. I tak jak przed działaniami na kierunku chersońskim obserwowaliśmy wielotygodniowe ostrzały rosyjskiego zaplecza, głównie na, na prawym brzegu Dniepru, ale nie tylko, no również ostrzały, ostrzały przepraw mostowych i tak dalej. Tak teraz Ukraińcy ostrzeliwują już lewy brzeg Dniepru, między innymi bazy w Kaskadowsku, co bezpośrednio wskazuje nam na to, że może być to kolejny obszar, gdzie Ukraińcy zdecydują się na operację ofensywną. Mniej prawdopodobny scenariusz jest taki, że Ukraińcy z marszu zdecydują się na sforsowanie Dniepru, chociaż już dzisiaj pojawiają się sygnały, że taka operacja może mieć w tym momencie miejsce, kiedy te słowa dla Państwa wypowiadam, ale są to informacje niepotwierdzone, w tym momencie traktuję je w charakterze plotek. Więc raczej prawdopodobniejszym scenariuszem jest uderzenie na południe od Zaporoża w kierunku na jedno ze wspomnianych wcześniej miast. Rosjanie są tego świadomi i stąd te przygotowania linii obronnych ze względu na głębokie problemy logistyczne, problemy zaopatrzeniowe, problemy z, w, w sile żywej po stronie rosyjskiej. Ci najbardziej doświadczeni żołnierze rosyjscy albo zginęli, albo są ranni, albo zostali wycofani, albo mają tak słabe morale, że, że ich wartość bojowa jest bardzo ograniczona. Z drugiej strony do akcji bojowej mają wchodzić świeżo zmobilizowani, ale ich morale jest jeszcze gorsze. A biorąc pod uwagę to, że oni przechodzą szkolenia i wchodzą na front w momencie, kiedy Rosja doznaje kolejnych porażek, no to trudno sobie wyobrazić sytuację, żeby oni mieli wysoką wolę walki i, i mogli wpłynąć jakoś korzystnie na rosyjską sytuację na frontach. Ale już tak kończąc, pamiętajmy również i o tym, że nigdy nie należy przeceniać Rosji, ale też jej nie doceniać. Możemy być świadkami jakiejś gruntownej reformy, szybkiej, nagłej reformy, wprowadzenia zmian w obliczu armii rosyjskiej. Może Rosjanie zdecydują się na jakieś drastyczne kroki, co mogłoby spowodować odmianę sytuacji na froncie, chociaż ja w tym momencie nie widzę takich perspektyw, ale nigdy nie należy ich całkowicie odrzucać.
To ja mam jeszcze pytanie o tym, co, o czym bezpośrednio wspomniałeś. Czy my możemy mówić o różnych jednostkach i ich wyposażeniu zarówno na południu, czy na wschodzie? Czy jednostki rosyjskie na wschodzie, można powiedzieć, są lepiej wyposażone? Czy to są armia zawodowa, a te na południu to inne oddziały? Czy my możemy teraz powiedzieć, gdzie rosyjskie oddziały, powiedzmy, tej takiej armii zawodowej tak naprawdę stacjonują i z czym mierzą się Ukraińcy?
W ostatnich tygodniach, zwłaszcza po tym, jak jednostki powietrzno-desantowe Federacji Rosyjskiej, które zaangażowane były głównie na kierunku południowo-zachodnim, zostały stamtąd wycofane, mamy całkowite przemieszanie rosyjskich jednostek na poszczególnych frontach i o ile rzeczywiście na odcinku Donieckim głównie zaangażowane są cały czas siły samozwańczej Donieckiej Republiki Ludowej oraz żołnierze grupy Wagnera. Teraz do, do, do akcji bojowej wchodzą tam właśnie zrotowane jednostki wojsk powietrzno-desantowych, które wcześniej walczyły pod Chersoniem. Jeżeli chodzi o, o kierunek ługański, to tam przede wszystkim obserwujemy zaangażowanie tych świeżo zmobilizowanych żołnierzy, niedobitków armii, no, w cudzysłowie armii Ługańskiej Republiki Ludowej i innych jednostek Federacji Rosyjskiej. No nie widzimy już w takim, w takim, w takim samym tempie, w takim, na tej samej skali zaangażowania choćby jednostek czeczeńskich, jak to miało miejsce w pierwszej fazie wojny, czy jednostek Rosgwardii. Wydaje się, że część z tych oddziałów została wycofana z linii frontu, zwłaszcza dotyczy, dotyczy to, dotyczy to Czeczenów, którzy w pierwszej fazie wojny dość poważnie byli zaangażowani na poszczególnych odcinkach, zwłaszcza na odcinku południowo-wschodnim w kierunku donieckim, bitwa o Mariupol, wcześniej pod Kijowem. No, z czasem oni po prostu z Ukrainy zostali wycofani. Teraz ponownie pojawiają się, ale w dużo mniejszej liczbie niż miało to miejsce w pierwszych miesiącach. Także mamy dość poważne przemieszanie w ostatnich, w ostatnich dniach. Rosjanie rotują część jednostek, przesuwają je na inne pozycje. Ciężko trochę za tym nadążyć, ale cały czas główna oś, główny, główny ciężar walk spoczywa na tych samych jednostkach, czyli W D W, jednostki D N R-u, L N R-u, w tym momencie świeżo zmobilizowani jednostki Barsu, częściowo również Rosgwardia, częściowo Armia Zawodowa, ale no to, co powiedziałem, głównie jednak jednostki powietrzno-desantowe, które wcześniej były zaangażowane pod Chersoniem. Teraz one atakują na kierunku Pawliwki, Wuhłedaru, na północ od Mariupola z bardzo zmiennym szczęściem i przy dużych stratach.
Michale, pytanie jeszcze, jak zatem podchodzić do tych komunikatów, bo w ostatnich dniach zarówno strona rosyjska i strona ukraińska informowała o dość dużych stratach, tak? Były, były informacje Ukraińców z jednego dnia, że potrafili y, całe oddziały y, eliminować. Podobne informacje dochodziły z Rosjan, którzy od dłuższego czasu tłumaczą się walką z zagranicznymi ochotnikami. Jak to teraz, jak te operacje zarówno na wschodzie i na południu wpływają właśnie na, na liczebność obu armii? Czy teraz nadchodząca zima będzie jednak takim czasem postoju przygotowań, czy jednak przygotowujemy się do kolejnych działań ofensywnych na, na obu kierunkach?
Jeżeli chodzi o straty poszczególnych armii, to cały czas uważam, że to jest nieweryfikowalne i jakiekolwiek dane przedstawia jedna i druga strona, są to dane szacunkowe. Bierzmy również pod uwagę propagandę wojenną, zarówno rosyjską, jak i ukraińską, więc częściowo te dane są nierzetelne, częściowo są po prostu jawną propagandą. Zawsze straty wroga się zaniża, własne się, się zawyża, własne się zaniża. Więc i, i, i swoją drogą trudno jest to weryfikować, bo jeżeli chodzi o straty sprzętowe, to w oparciu o materiał zdjęciowy, filmowy można większość z tych przypadków dość prosto zweryfikować i robią to osintowcy. Jeżeli chodzi o straty ludzkie, to właściwie jest to wróżenie z fusów niejednokrotnie, biorąc pod uwagę, że większość strat osobowych jednak wynika z ostrzałów artyleryjskich. Także No, mówiąc brzydko, trudno jest czasami zliczyć to, co zostanie z tych, z tych żołnierzy, którzy dostaną się pod ostrzał artyleryjski. Jeżeli zaś chodzi o, o, o samą liczebność obu armii, no to nadal Ukraińcy mają kolosalną przewagę liczebną. Tutaj nie ma co do tego żadnych wątpliwości. Rosjanie będą dążyć do tego, żeby sytuację trochę odwrócić wraz z tym, jak do, do, do walki wejdą jednostki świeżo zmobilizowane. No trzysta dwadzieścia tysięcy zmobilizowanych rosyjskich mężczyzn, około osiemdziesiąt tysięcy dopiero trafiło na Ukrainę i to nie bezpośrednio na linię frontu, bo tylko część z nich walczy na pierwszej linii, część jeszcze na Ukrainie przechodzi szkolenia, no ale około dwieście dwadzieścia do dwustu pięćdziesięciu tysięcy jeszcze prze-, przebywa cały czas na terenie Federacji Rosyjskiej i Białorusi, ale nie dlatego, żeby zaatakować terytorium Białorusi, tylko dlatego, że tam przechodzą szkolenia ze względu na ograniczenia infrastruktury e, wojskowej na terenie samej Federacji Rosyjskiej. Rosjanie korzystają z baz na Białorusi. Więc jeżeli chodzi o tą liczebność, to Ukraińcy mają dużą przewagę. Rosjanie będą mieli teraz świeży dopływ krwi, świeży dopływ żołnierzy, ale poważnym problemem dla Rosjan będzie, będą problemy sprzętowe ze względu na wysokie straty, rzekomo również problemy amunicyjne, stąd też między innymi wywożenie sprzętu z Białorusi, stąd też wywożenie amunicji z Białorusi, co jest dość, dość dobrze udokumentowane, stąd też rzekome zakupy amunicji z Korei Północnej, co, co, co również częściowo jest udokumentowane, ale nie mamy jeszcze na to takiego ostatecznego, wiarygodnego dowodu. Stąd też zakupy dronów wcześniej z Iranu, rzekome próby zakupienia rakiet balistycznych również z Iranu, ale tu Iran miał się z tego już na tym etapie wycofać, podobno zobaczymy, czy to jest prawdą. No to wszystko są problemy zaopatrzeniowo-logistyczne, z którymi armia rosyjska się boryka. Jeżeli spojrzymy na przestrzeni ostatnich ośmiu miesięcy na całą wojnę rosyjsko-ukraińską, no, licząc od dwudziestego czwartego lutego, bo ona oczywiście przecież trwa od roku czternastego, no to główną, jedną z głównych przyczyn, dlaczego Rosjanie nie byli w stanie odnieść zwycięstwa i dlaczego pojawiały się kolejne porażki, cała seria klęsk armii rosyjskiej, to są właśnie problemy logistyczno-zaopatrzeniowe, gdzie duży wpływ na to miały wąskie gardła, miały rajdy pancerne w pierwszej fazie wojny armii ukraińskiej, miało brak poparcia ze strony społeczeństwa, brak zabezpieczenia dróg. W drugiej fazie ostrzały artyleryjskie, głównie HIMARSy, tu nie ma co do tego ukrywać, ostrzał rosyjskich baz zaopatrzeniowych, ostrzał przepraw, e, niszczenie mostów, niszczenie linii komunikacyjnych, linii kolejowych e, i wreszcie zniszczenie, bardzo poważne uszkodzenie mostu, mostu krymskiego, co wyraźnie nadwątliło rosyjską logistykę na odcinku południowo-zachodnim i ostatecznie zmusiło Rosjan do wycofania się z frontu chersońskiego, z, z prawego brzegu Chersońszczyzny. Także ta logistyka ma ogromny wpływ na, na całe koleje losy, na całe koleje wojny rosyjsko-ukraińskiej. Rosjanie do tej pory nie byli w stanie tego problemu rozwiązać i nie wydaje się, by byli w najbliższej przyszłości.
Michale, to na koniec trochę wróżenia z fusów. Chciałbym co, zapytać Cię, co sądzisz Ty jako człowiek, który na co dzień analizuje wieści z Rosji i Ukrainy, co może wydarzyć się w najbliższych dniach? Szykujemy się jednak do wiadomości dotyczących ofensywy ukraińskiej, czy jednak, tak jak zauważa część ekspertów, jednak jak mamy jakiś przeddzień negocjacji, bo niektóre znaki na niebie wskazują, że Rosja może podjąć jakiekolwiek rozmowy z Ukrainą?
W tym momencie Rosjanie chcieliby tych rozmów z Ukrainą, no, biorąc pod uwagę całą serię porażek, brak możliwości zabezpieczenia linii frontu, e, potencjalne kolejne porażki, dalsze ofensywy armii ukraińskiej, utrata obszarów okupowanych, no to wszystko skłania Rosjan do, do podjęcia rozmów, podjęcia negocjacji, tymczasowego chociaż zawieszenia walk. Ale Ukraińcom na tym wcale nie musi zależeć i nie zależy, przynajmniej na to wskazują dość otwarte wypowiedzi ukraińskich decydentów, samego prezydenta Zełenskiego, ukraińskiej generalicji. Oni wprost mówią co, o tym, że nie ma, nie ma w ogóle mowy o rozmowach z Federacją Rosyjską, dopóki armia rosyjska przebywa na terytorium Ukrainy. Wtórują Ukraińcom w tym, przynajmniej w takich publicznych wypowiedziach przywódcy państw zachodnich, szczególnie Stanów Zjednoczonych. Także to wszystko powoduje, iż mało prawdopodobnym scenariuszem jest rozpoczęcie negocjacji w tym momencie i doprowadzenie do scenariusza, w którym Rosjanie pozostają i okupują część państwa ukraińskiego, zwłaszcza ten korytarz łączący Krym z Federacją Rosyjską, który Ukraińcy będą chcieli odzyskać ze względu na, na, na Mariupol, na Berdiańsk, na miasta położone nad morzem, na, na odzyskanie dostępu do morza, bardzo istotne miasta portowe, więc Ukraińcy nie mogą sobie pozwolić na utratę tego obszaru. Nie mogą również pozwolić sobie na to, żeby Rosja pozostała, po, utrzymała połączenie lądowe z Krymem, bo potencjalnie z tego obszaru będą wychodziły kolejne operacje zaczepne ze strony, ze strony wojsk rosyjskich. Także scenariusz rozmów w tym momencie jest bardzo mało prawdopodobny. I nawet gdyby Rosjanie go chcieli, a chcą, i nawet gdyby część państw zachodnich próbowała skłaniać Kijów do tego, żeby takie negocjacje rozpocząć, z różnych względów, ze względu na, na oddziaływanie własnego społeczeństwa, problemy gospodarcze na Zachodzie, problemy energetyczne, chęć dogadania się ponownego z Federacją Rosyjską, powrotu do tego, co było przed dwudziestym czwartym lutego, to sam Kijów moim zdaniem takich rozmów nie chce i Kijów będzie walczył do tego momentu, aż odzyska albo całą Ukrainę, albo znaczną część okupowanego obszaru. Być może Ukraińcy będą skłonni do rozmów co do, co do Krymu, a jeżeli zaś chodzi o wschód kraju, południowy wschód, to jest to moim zdaniem temat bardzo, bardzo mało prawdopodobny. Więc raczej powinniśmy spodziewać się kolejnych operacji ofensywnych ze strony armii ukraińskiej. Może nie w przeciągu najbliższych dwóch, trzech tygodni, bo te oddziały też muszą odpocząć, muszą zostać zrotowane, a przede wszystkim muszą zostać przerzucone na, na kierunki natarcia. Natomiast być może pod koniec tego roku, na początku roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego rozpocznie się kolejna faza ukraińskiej operacji odzyskania okupowanego terytorium.
Raczej będzie to kierunek południowo-wschodni w kierunku na Melitopol, Tokmak, Berdiańsk bądź Mariupol lub też w kierunku na styku Doniecka i Ługańska celem odcięcia, przecięcia linii komunikacyjnej pomiędzy tymi dwoma miastami, dotarcia nawet do granic Federacji Rosyjskiej i być może powtórzenia tej, tej operacji, którą Ukraińcy prowadzili w czternastym piętnastym roku, kiedy próbowali otoczyć, odciąć te dwa miasta, odciąć je od granic Federacji Rosyjskiej i następnie zmusić garnizony samozwańczych separatystycznych republik do kapitulacji. No wtedy to Ukraińcom niemal, niemal się udało, ale do, do wojny włączyła się już formalnie Federacja Rosyjska i, i doprowadziło to do zatrzymania ukraińskich postępów. W tym momencie Ukraińcy i tak już walczą z Rosjanami, Rosjanie niewiele więcej będą mogli zrobić. Przynajmniej formalnie do, do, do pewnego momentu, także raczej Ukraińcy będą prowadzili dalej operacje ofensywne na jednym z tych kierunków, które wskazałem. Rozmowy mogą się pojawić dopiero kiedy Ukraińcy ten obszar odzyskają lub będą na dobrej drodze, żeby go odzyskać, zadadzą kolejne klęski armii rosyjskiej i w formie negocjacji zmuszą po prostu Rosjan do wycofania się z, Uk- z Ukrainy.
Życzymy oczywiście Ukraińcom, żeby Rosjanie jak najszybciej opuścili ich terytorium. Proszę Państwa, moim i Państwa gościem był Michał Nowak. Zanim zakończymy rozmowę, zachęcamy Państwa do odwiedzenia portalu Nowy Ład i mediów społecznościowych Michała Nowaka. Michale, bardzo Ci serdecznie dziękuję, że znalazłeś na nasz czas i mam nadzieję, że nie jest to nasza ostatnia rozmowa.
Również dziękuję i również mam taką nadzieję. Do usłyszenia i pozdrawiam serdecznie.